Cześć wszystkim, F C Barca kropka com on Tour dwa, zaczynamy drugi sezon. Ponownie będziemy się łączyć z naszymi redaktorami, którzy będą na żywo relacjonować to, co działo się na spotkaniach Barcelony, już nie spod Camp Nou, natomiast spod Stadionu Olimpijskiego. I dzisiejszym odcinkiem tuż po spotkaniu z, e, drużyną Cadiz wygranym dwa do zera będziemy łączyć się z Michałem Gajdkiem. Zostawcie suba na kanale, a my zapraszamy. Siemanko Michał, jak wrażenia po spotkaniu?
Dzień dobry, dzień dobry. No cóż, myślę, że zbliżone do tych, które, które były w telewizji, to znaczy dobrze, że jest happy end oczywiście, natomiast jeżeli chodzi o całe atrakcje związane z meczem i, i to, jak to spotkanie przebiegało, to nie było czym się zachwycać przez większą, przez większą jego część, przynajmniej takie, takie było moje wrażenie. Było trochę no, bicia głową w mur, wiadomo, było trochę ładnych interwencji też, jeżeli chodzi o, o bramkarza Kadyksu. Był oczywiście tradycyjny moment Marc-André ter Stegena. Ja mam w ogóle takie wrażenie, że jakby się ten sezon poprzedni nie skończył, że ten mecz był tak naprawdę właśnie dokładnie tym, co widzieliśmy w zeszłym sezonie, tylko Ferran Torres trochę to zburzył, bo nie skończyło się znowu jeden do zera, najmniejszym możliwym wynikiem po świetnej interwencji ter Stegena, tylko się skończyło dwa do zera, ale oprócz tego to mam wrażenie, że trochę już takich meczów w zeszłym sezonie widzieliśmy, zaczął się nowy sezon, część zawodników odeszła, inni zawodnicy przyszli, natomiast w dalszym ciągu oglądamy mniej więcej to samo, co nie jest do końca, wydaje mi się, powodem do radości.
Co do Ter Stegena, to jak bodajże tam Roger Marti wychodził na czystą pozycję, to ja w ogóle nawet nie, nie drgnąłem, szczerze mówiąc, bo miałem wrażenie, że, że na sto procent Ter Stegen wyciągnie tę piłkę i rzeczywiście tak też się stało. Ja mam wrażenie też, że trochę ten mecz mimo wszystko lepszy niż spotkanie z Getafe, bo tych szans było więcej, głównie za sprawą Lamine Yamala, o którym za chwilę, ale też Koundé miał doskonałą sytuację, także wydawało się, że, że jednak troszeczkę, troszeczkę to lepiej wyglądało. Jakie wrażenie robi ten młody chłopak na murawie z trybun, bo powiem Ci, że siedząc przed telewizorem, to aż trudno uwierzyć, że ten dzieciak ma szesnaście lat i dopiero wchodzi do dorosłej piłki.
Robi wielkie wrażenie. Ja mogę jeszcze tylko powiedzieć, że zacznę się tak troszeczkę obracać, żebyście też no, nie oglądali tylko mnie, tylko zobaczyli tutaj te okolice stadionu. O samym stadionie sobie, sobie jeszcze za chwilkę będziemy, będziemy mówić, więc ja na chwilkę się trochę usunę. Natomiast jeżeli chodzi o, o samego Lamina, robi wielkie wrażenie, robi naprawdę, naprawdę wielkie, wielkie wrażenie. Z mojej perspektywy o tyle trochę szkoda, że ja siedziałem na rogu boiska, na jednym, na jednym z, z czterech rogów i to akurat był nie ten róg, po którym on atakował tak jakby, tak? To znaczy inaczej. W pierwszej połowie atakował na bramkę przeciwległą do mojej i wtedy był po mojej stronie, jeśli chodzi o bok, a w drugiej połowie w związku z tym był przy tej, powiedzmy, mojej bramce, ale był po drugiej stronie boiska. Więc nie miałem okazji go pooglądać tak naprawdę z, z odległości kilku czy kilkunastu metrów, bo miejsce miałem dosyć nisko, co nie zmienia faktu, że i tak wrażenie robi. Powiem Ci szczerze, że no moja, moje odczucie było takie, że gdyby, gdyby tutaj kogoś dzisiaj przyprowadzić i gdyby mu nie powiedzieć, że jest jakiś piłkarz na boisku, który ma szesnaście lat, no okej, no jeszcze przydałoby się, żeby grali, nie wiem, z, zakry-, z zakrywanymi twarzami, z zakrytymi twarzami, bo, bo rzeczywiście no, ma dość młodzieńcze oblicze, to jest dość naturalne, ale gdyby po samym stylu gry, po samych, po samych umiejętnościach było do stwierdzenia, kto z tych zawodników dopiero debiutuje od pierwszej minuty, kto dopiero ma szesnaście lat, kto ma kilkaset minut dopiero w lidze, to nie wiem, czy by było to tak proste do poznania. I to jest, myślę, najlepsza, najlepsza tak naprawdę informacja, że on wyglądał no jak tak naprawdę moim zdaniem wyjadacz. Dla mnie to był trochę występ imienia Ousmana Dembele, to znaczy było trochę niedokładności, było trochę złych decyzji, ale przede wszystkim było robienie wiatru, były też dobre zagrania. Zawsze jak dostawał piłkę, to było wiadomo, że się coś będzie działo, no wypisz, wymaluj tak naprawdę Ousmane Dembele, no tylko nie mamy do czynienia z gościem kupionym za sto czterdzieści milionów w swoim szóstym sezonie w Barcelonie, tylko z szesnastolatkiem, więc to rzeczywiście może tak wyglądać. O właśnie.
Tak, widać, że, że kibice docierają również tam, o samym stadionie też za chwilę. Prawda, jeżeli chodzi o, o Lamine Yamala, to naprawdę wielka jakość tego chłopaka. Ja w pewnym momencie łapałem się na tym, że e, prędzej oczekiwałem, że on zrobi coś dobrego na boisku niż chociażby Lewandowski, który tutaj czat rzeczywiście podgrzewa i no nie możemy ominąć sobie tego tematu.
No musimy przejść, musimy przejść. Tutaj ładny, ładny widoczek, żeby osłodzić tę rozmowę.
Niestety. Wydaje mi się, że nie powiemy, Wydaje mi się, że nie powiemy nic nowego względem tego, co hula po Twitterze i po Rambli w zasadzie przez całe dziewięćdziesiąt minut tego spotkania, bo masa niedokładności ze strony Polaka, masa takich zagrań, które wskazują, że ciągle jest pod formą. No, to, co rozmawialiśmy sobie z Maćkiem Miko w Untok de la Rambla, jego schodzenie gdzieś do środka boiska, być może byłoby bardziej przydatne, gdyby wnosiło więcej jakości, natomiast to, co się dzieje tak naprawdę, no, zasługuje wyłącznie na krytykę, aczkolwiek musimy oddać, że asystę przy, bramkę, przy bramce Ferrana zanotował, nie za bardzo w moich oczach ratuje ten występ, ale no może, może z trybun to wyglądało trochę lepiej niż w telewizji, jest za co go jednak pochwalić, bo, bo większość z nas oglądała to spotkanie sprzed telewizora, ale może ty wyłuskałeś coś takiego, co nieco rzuci, rzuci jakiś koloryt na jego występ.
Powiem Ci tak, rozpocząłbym to wręcz w stylu Roberta Lewandowskiego, gdybym się nie bał, że będziesz ty z kolei myślał, że, że mnie zacięło, bo bym zaczął chętnie od siedmiu sekund ciszy, żeby podsumować jego występ, czyli tam tych sekund było podczas jednego z meczów reprezentacji polskiej, więc daruję to sobie, ale, ale myślę, że to by było najlepsze, najlepsze podsumowanie, gdybym rzeczywiście miał wymienić coś pozytywnego, no bo to, to nie wygląda dobrze, no powiedzmy sobie wprost, jeżeli mówimy znowu o tym, że, że ten sezon wygląda trochę jak poprzedni, Na chwilę obecną, jeżeli chodzi o jego początek, to właśnie forma Roberta Lewandowskiego też wygląda jak w tym poprzednim sezonie, tylko nie w tym, nie w starcie, na starcie poprzedniego sezonu, tylko na jego, na tym środkowym powiedzmy etapie, tak? Ten etap pomundialowy, potem już myśleliśmy na koniec rozgrywek, tak jak sobie też rozmawialiśmy po tych meczach, że może coś się tutaj poprawi, że Lewy łapał formę, że lepiej wyglądał fizycznie i tak dalej. Natomiast teraz znowu mamy regres, nawet nie wiem, czy nie wygląda to jeszcze gorzej. To, co myślę, że można zaobserwować z trybun, co niekoniecznie być może widać z telewizji, no bo też nie będę mówić o tym, że on, nie wiem, no, niedokładnie gra, że cofa się przy pił- po piłkę w, nie, w jakieś dziwne sektory, że potem nie ma go w takim razie na tej pozycji, na której by powinien być, żeby rozerwać tę obronę, wejść za linię, za linię przeciwnika i, i zrobić trochę ruchu, bo to wszystko widać. To, co myślę, że, że, z telewi- że w telewizji może nie jest aż tak widoczne jak z trybun, to to, że on jest naprawdę sfrustrowany, to po nim widać rzeczywiście i zdarza się takie sytuacje, że nie wiem, ten strzał na przykład Ansu Fatiego, nie ten horrendalny, który tam poszybował nie wiadomo gdzie, tylko to, gdzie, gdzie Ansu Fati trafił prosto w bramkarza, który stał na, na środku bramki, to Robert Lewandowski miał do niego gigantyczne pretensje potem. Zaczęło się tam machanie rękami i tak dalej, że czemu, czemu nie podałeś, skoro wychodziłem na, na dobrą pozycję i tak dalej. Tak samo była jedna czy, dru- czy jedno czy drugie spięcie z obrońcą, ja nawet jedno uchwyciłem, na, bo, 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 bo siedziałem akurat z tej strony. Maciek Miko to chyba na, na Twitterze właśnie wspomniane przez ciebie wrzucił, więc każdy sobie może zobaczyć, jak to wyglądało w czasie rzeczywistym, niekoniecznie w oku, wokół kamery. I tam było więcej takich dyskusji, była też jakaś przepychanka właśnie z obrońcą, były tam startowanie do sędziego i tak dalej. I mam trochę takie wrażenie, że on rozgrywa troszkę swój własny mecz, który niekoniecznie się koncentruje na grze w piłkę, tak? Że on rzeczywiście jest tym wszystkim, nie wiem, no zmęczony być może, bo też była taka akcja też jeszcze w pierwszej połowie, gdzie wychodziliśmy z kontrą, on został tam sprowadzony do parteru brutalnie jakimś tam łokciem w plecy, no i nie było nawet żółtej kartki, tak, dla, dla rywala, on tam był, Lewy był potem bardzo zdenerwowany. Natomiast to wszystko oczywiście nie ujmuje tego, że on jest po prostu w bardzo słabej formie i to jest bardzo słaba forma fizyczna, to jest coś, co mnie strasznie dziwi, no bo on się zawsze nam kojarzył przecież z zawodnikiem, który jest takim fizycznym gladiatorem, a tutaj mam wrażenie, że on przegrywa większość pojedynków bark w bark z, z obrońcami rywala i to już mówię o czystych pojedynkach, nie o tym, gdzie tam jest gdzieś faulowany, zahaczany czy cokolwiek, po prostu jest słabszy fizycznie od swoich, od swoich rywali, którzy no też są niekoniecznie topowymi zawodnikami Europy czy nawet La Ligi, no bo mówimy tutaj o zawodnikach, o zawodnikach Kadyksu w tym przypadku, tak, więc słabo to wyglądało. To, co mnie martwi tutaj, to jest to, że nie został dzisiaj zdjęty z boiska znów w momencie, w którym tak naprawdę były potrzebne zmiany, biliśmy głową w mur, schodzili kolejni ofensywni zawodnicy, a Robert Lewandowski wytrwał dziewięćdziesiąt minut. Więc myślę, że no, ma taki status zawodnika, którego się po prostu nie zdejmuje z boiska, moim zdaniem na chwilę obecną na pewno na ten status nie zasługuje. Wszedł Ferran Torres, który znowu w presezonie potrzebował bardzo mało minut, żeby strzelać bramki. Dzisiaj znowu pokazał się na chwilę, miał jedną sytuację, po prostu wykorzystał. Tak jak mówisz, fajnie, że po asyście Lewego, co nie zmienia faktu, że Ferran wszedł i zrobił dokładnie to, co powinien robić Lewandowski, czyli wybiegł na pozycję i po prostu umieścił piłkę w bramce. I, i tyle. No, jeszcze na, tylko na koniec powiem, że osobny dla mnie e, że tak powiem, wątek, to są te jego rzuty wolne, bo naprawdę no, sam chciałeś, żebym ci nagrał jednego z tych wolnych i tylko miejsce w telefonie zmarnowałem i potem internet na, na wysyłanie tego, bo spodziewałem się, jak to się zakończy, no i zakończyło się.
Przepraszam, prze-, przepraszam, myślałem, że wyjdzie coś lepszego.
No właśnie, no właśnie, niestety skończyło się, jak się skończyło.
E, co do lewego, jeszcze kończąc ten temat, bo wydaje mi się, nie ma co go roztrząsać za bardzo, bo już wszystko zostało powiedziane. Jeżeli my sprzed telewizora i z trybun widzimy, jak bardzo on jest sfrustrowany na obrońców, to prawdopodobnie trenerzy i piłkarze wiedzą to jeszcze lepiej. W związku z tym pewien kierunek taktyczny, myślę, mogą, możemy sobie wyobrazić, jaki będą obierać, e, trenerzy w następnych spotkaniach i taka gra będzie kontynuowana. Oczywiście Getafe i Kadyks to są dosyć skrajne drużyny, bo wiemy, że oni grają agresywnie, grają poniekąd brutalnie i też będą takich zagrań szukać, ale nie zdziwiłbym się, gdyby mecz z Villarrealem wyglądał podobnie. I w takim razie, kończąc w ogóle temat, temat tego meczu, nie uważasz, że na mecz z Villarrealem powinien wybiec Ferran Torres w pierwszym składzie? Oczywiście to się nie stanie i Lewy zagra dziewięćdziesiąt minut prawdopodobnie, ale tak czysto piłkarsko, czy to nie byłoby, e, lepsze rozwiązanie?
Uważam, że tak. To znaczy zgadzam się z tobą w pełni, że to się nie wydarzy, natomiast mogłoby się wydarzyć, no bo Ferran tak naprawdę zasługuje na te minuty. No jeżeli wchodzi ci napastnik i w każdym meczu, w którym wchodzi, póki co okej, to był presezon, ale to był presezon z mocnymi rywalami. Dzisiaj, dzisiaj też jest kluczowe, kluczowy moment i on wchodzi i strzela bramki, no to czemu ma nie grać, tak? No w sensie to jest dosyć, dosyć oczywiste, jeżeli masz jednego napastnika, który okej, no wiadomo, że Lewandowski jest lepszym piłkarzem generalnie niż Ferran Torres, to chyba nie jest kontrowersyjna teza, natomiast na chwilę obecną jest po prostu w dużo gorszej formie i, i powinni grać ci, którzy formę mają najlepszą. Na tym polega ta merytokracja, o której kiedyś się mówiło, gdy Xavi obejmował drużynę i moim zdaniem tak jak potrafił posadzić Jordiego Albę w momencie, w którym Alejandro Balde zaczął być lepszy, tak jak potrafił posadzić Gerarda Piqué w momencie, w którym ten stracił formę, tak samo powinien potrafić posadzić Roberta Lewandowskiego i nie powinno być w ogóle dyskusji o tym, no bo nikt nie powinien być tak naprawdę nietykalny, gdzieś mi się wydaje.
I pełna zgoda. Artur Szymczak pyta, jak wrażenia z Montjuïc, jak wewnątrz? No właśnie, bo to jest przecież, przecież to jest pierwszy mecz na olimpijskim, to opowiadaj jak wrażenia.
A właśnie do tego przejdziemy. Trochę was tutaj, tak. Troszkę was tutaj oprowadzę. Tutaj jak widzicie są małe, małe sklepiki pod samym stadionem. W ogóle to, co jest, to, co jest, odróżnia ten stadion od Camp Nou, to to, że sam teren tego stadionu jest dużo, dużo mniejszy. To znaczy tutaj zobaczcie, są bramy wejściowe na stadion i tak naprawdę już samo wejście do wewnątrz, no to jest kilkanaście stopni do pokonania, a nie jak w przypadku Camp Nou, no jeszcze ładne kilkaset metrów plus wspinaczka do góry, tak? Tutaj ten stadion jest też dużo mniejszy pod względem wysokości zwłaszcza, w związku z czym nie ma też wspinaczki po trybunach i to jest, myślę, całkiem fajne. Z mojej perspektywy, jeżeli chodzi o wewnątrz stadionu, jest to naprawdę całkiem nieźle przygotowane i ktoś sobie zadał dużo trudu, żeby, żeby w to zainwestować. W porównaniu z tym, jak ten stadion wyglądał parę lat temu, ja miałem okazję kiedyś być na koncercie na, na Montjuïc przez chwilę, było w dwa tysiące czternastym roku, no to dziewięć lat temu, i wyglądało to zupełnie, zupełnie inaczej. Teraz rzeczywiście widać, że zostały te te roboty przeprowadzone, żeby widoczność zwiększyć. To, co mogę na pewno odradzić, to co, to, co pewnie było widać w transmisji telewizyjnej, to jest to, żeby nie siadać nisko, bardzo nisko. Jeżeli macie to miejsce, to najlepiej od razu się udać gdzieś w górę, bo, bo, bo rzeczywiście bardzo nisko, zwłaszcza za bramkami, no to już jest takie kombo, że po prostu nie widać niczego, tak? No jednak ta bieżnia powoduje, że wtedy odległość od tej bramki, która jest bliżej, bliżej nas, siedząc w tym miejscu, no to jest już dobre kilkadziesiąt metrów, więc no tak naprawdę do, do bramki przeciwległej, no to będzie ze sto dwadzieścia, podejrzewam sto czterdzieści metrów i, i nie mając takiej perspektywy wysokości nie będzie widać nic. Natomiast ja osobiście miałem miejsce na, na rogu, tak jak wspominałem, i z tego rogu muszę powiedzieć, że oglądało się całkiem nieźle na Camp Nou też. Moje ulubione miejsca były na rogu i wcale naprawdę nie, był, nie wyglądało to źle. Też byłem na pierwszym poziomie, jeżeli chodzi o wysokość. Wydaje mi się, że poziom drugi mógłby być pod tym względem lepszy. Natomiast naprawdę nie jest aż tak źle, jak mogłoby się wydawać. Tutaj pamiętajcie też, pamiętajcie też o tym, że to z reguły, jeżeli widzicie jakieś filmiki czy zdjęcia z telefonu, no to on z reguły nie jest w stanie oddać tej głębi, jeżeli to nie jest nie wiadomo jaki supermodel i z reguły to wygląda dużo gorzej niż wygląda to patrząc przez po prostu ludzkie oko. Więc tyle, jeżeli chodzi o stadion. No i pewnie jeszcze na koniec myślę, że porozmawiamy chwilkę o tym spacerze tutaj, który, który był tak de-, demonizowany przez kibiców, zwłaszcza stąd. No słuchajcie, ja akurat...
Wiesz co, to ja, ja cię jeszcze dopytam jedną rzecz, bo widziałem, że frekwencja nie dopisała, było sporo tych wolnych krzesełek i zastanawiam się, czy to właśnie była kwestia tego, że ludzie po prostu przechodzili wyżej i siłą rzeczy oko kamery wyłapywało akurat te puste fragmenty, czy rzeczywiście wiało tam pustkami?
Mhm. Tak. Nie, nie wiało pustkami, nie wiało pustkami. Myślę, że to może by... Było trzydzieści dziewięć tysięcy ludzi. Na stadion ma pojemność czterdzieści dziewięć, z czego część to jest, to są miejsca to jest z ograniczoną widocznością, czy w ogóle bez widoczności, jakkolwiek to nie brzmi, więc, więc myślę, że tym się nie ma co specjalnie przejmować.
Okej.
Plus pamiętajcie, że jest połowa sierpnia. Większość Katalończyków jest, czy ogólnie Hiszpanów jest na wakacjach i jak ktoś by tutaj przyjechał, to by zrozumiał czemu, bo naprawdę tu jest przejście trzech minut, nawet o tej porze, to powoduje, że człowiek no po prostu się poci, świeci i nie chce mu się żyć w takim upale, tylko skoczyłby najchętniej do morza albo gdzieś indziej do wody. Więc dlatego myślę, że gdy skończy się sierpień, tak naprawdę no kolejny mecz na Camp Nou, tfu, na Montjuic, to jest dopiero po przerwie reprezentacyjnej, to jest siedemnastego września Betis, to myślę, że ta frekwencja już i rywal będzie atrakcyjniejszy, i pora będzie atrakcyjniejsza i myślę, że to będzie wyglądać ogólnie dużo lepiej. Więc ja bym tutaj tego nie demonizował, natomiast jeżeli chodzi o, o drogę na stadion, to w ogóle tutaj, no tak jak myślałem, no słuchajcie, tutaj generalnie panuje takie przekonanie, trochę ja mam wrażenie wśród socios Barcelony, wśród kibiców tutejszych, to trzeba pamiętać, że to są ludzie z reguły w zaawansowanym wieku. Ja nie wiem, czy ta, ta statystyka jest prawidłowa, ale taka mi mignęła, że mediana wieku socio Barcelony to jest dobrze ponad pięćdziesiąt lat, blisko sześćdziesiąt.
W związku z czym dla większości tych ludzi, którzy chodzą od czterdziestu czy od pięćdziesięciu lat na Camp Nou, pokonanie ewentualnie tej drogi właśnie w tym upale, rzeczywiście można ich zrozumieć, że się nie chce. Natomiast jeżeli ktoś tutaj przyjeżdża po to, żeby sobie zobaczyć mecz, to ja uważam, że może to wyjść nawet lepiej niż na Camp Nou pod względem samego transportu, bo tak naprawdę dojeżdża się do Plaza, Plaza de España, gdzie zjeżdżają się dwie główne linie metra, linia czerwona, linia zielona i stamtąd schodami ruchomymi spokojnie wjeżdża się na górę, na ten stadion i ten spacer zajmuje jakieś piętnaście minut. Bez żadnego kombinowania, słuchajcie, z taksówkami, bo mijałem po drodze taksówki, które stały w korku, z tymi autobusami, bo są shuttle busy też z dołu, jeżeli komuś się nie chce chodzić po schodach ruchomych, do nich były z kolei kolejki, jakieś autobusy miejskie też wypchane do granic możliwości, ludzie jak sardynki. Moim zdaniem po prostu na nogach, spokojnie, po schodach ruchomych, poobserwować, jak to wygląda. E, można przy okazji zobaczyć ładne widoki, bo jest, jest pałac po drodze, jest tutaj właśnie znicz olimpijski, cały ten teren jest zresztą bardzo ładny i, i nie ma co kombinować. E, I tak jak mówię, piętnaście dwadzieścia minut do bram stadionu, tak naprawdę z dołu, z, z Plaza de España, spokojnie na własnych nogach można się dostać, nawet się za specjalnie nie zmęczyć.
Też spacerowałem i potwierdzam. Mamy dwa pytania na czacie, jeszcze krótko o cenę biletu. Znośna, nieznośna, da radę przeżyć, czy, czy zabójcza?
Nic się chyba nie zmieniło zasadniczo, ciężko mi szczerze mówiąc odpowiedzieć, bo ja akurat mam karnet, ale z tego co widziałem, to ceny w porównaniu do Camp Nou wyglądają mniej więcej, mniej więcej tak samo.
Jasne. Dobra, to myślę, że będziemy się słyszeć po kolejnych spotkaniach. Mam nadzieję, że któryś z nas przynajmniej będzie na miejscu. Jeżeli nie, to być może połączymy się po prostu po oglądaniu meczu w telewizji. Także dzięki bardzo i do usłyszenia.
Dzięki również, miłego.
Siemka.
Sí.